Zapraszam na kolejną podróż bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom, bardzo miło mi jest gościć zresztą już kolejny raz panią Agnieszkę Legucką, analityczkę do spraw Rosji w programie Europa Wschodnia Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Dzień dobry pani, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
To ja dziękuję za ponowne zaproszenie. Witam Państwa serdecznie też.
No właśnie, dzisiaj o Rosji. Oglądalność materiałów Nawalnego w sieci jest naprawdę ogromna. Ten film Pałac dla Putina, historia największej łapówki, z tego co teraz mi wiadomo, przed momentem sprawdziłem, obejrzało osiemdziesiąt pięć milionów osób. Jak donosi Deutsche Welle, sam hashtag Nawalny na TikToku pojawił się miliard razy. Od Władywostoku na Dalekim Wschodzie po Kaliningrad na zachodzie przetoczyły się protesty poparcia dla Aleksieja Nawalnego. Tu pytanie do pani, jak to się w ogóle stało, że Rosjanie odpowiedzieli na to wezwanie Nawalnego? Kto właściwie pierwszy wyszedł na ulicę, jeszcze wracając do wydarzeń, i skąd w ogóle taka śmiałość wśród mieszkańców Rosji?
Tak, kilka pytań. Trzeba by było chyba zacząć od tego, że Nawalny już jest politykiem, który dla znawców i ekspertów jest politykiem dojrzałym, ale dla Rosjan, którzy w większości czerpią informacje z mediów tradycyjnych, w szczególności na prowincji, to był przez wiele lat nierozpoznawany, to znaczy jego rozpoznawalność dotyczyła właśnie dużych miast, Moskwy, Petersburga, Petersburgu i jego, jego szerszy zasięg był znacznie ograniczony. Aż do momentu, kiedy nie zaczął zajmować się właśnie korupcją w Rosji. I ta korup- działalność antykorupcyjna, publikowane przez niego materiały, zarówno oligarchów, jak i blisko związanych polityków z Władimirem Putinem, zwiększały jego zasięg i odbiór. I wkrótce stał się takim bardzo znanym blogerem. Jego blog jest jednym z najbardziej oglądanych w Rosji w internecie. No a teraz to oglądamy to, co robi, ja mniej więcej jak serial na, na, na Netflixie bądź jakichś innych platformach, który ma kolejne sekwencje kończące się dramatycznie w stosunku i do niego, i do tego, co on ujawnia, dlatego że jeszcze właśnie w sierpniu zeszłego roku został otruty, przewieziony do Niemiec. Okazało się, że został otruty środkiem paraliżującym nowiczokiem, co wywołało falę krytyki, bo to jest element broni chemicznej, który, który Rosjanie po raz kolejny użyli. A więc Była krytyka z Zachodu, były, były sankcje Unii Europejskiej na niektórych Rosjan i instytucje rosyjskie, więc to wszystko powoduje, że zaczęto mówić na Zachodzie więcej o Nawalnym i w Rosji też zaczęto dostrzegać, że jest ktoś taki jak Nawalny, a całe jego publikowane materiały, łącznie z taką kompromitującą rozmową z jednym z, o których myśmy ostatnio rozmawiali zresztą, z jednym z osób, które było odpowiedzialne za zabójstwo, próbę zabójstwa politycznego Nawalnego, no to to już było kwintesencja tego, w jaki sposób działa putinowski reżim. Ale Rosjanom w moim przekonaniu najbardziej zaimponowało to, że on wrócił, bo sytuacja, w której politycy bądź działacze, aktywiści stają się wrogiem władz politycznych, znamy od lat dziewięćdziesiątych, od Anny Politkowskiej. I większość z tych opozycjonistów, czy Chodorkowski, czy Kara-Murza, który też został, przecież była próba na jego otrucia, zostawali na Zachodzie i tam próbują działać na rzecz demokratyzacji Rosji. Tymczasem Nawalny zdecydował się na powrót, powiedział, że wróci i nagle, kiedy tylko zdo- zdołał się um, wyleczyć, doleczyć do takiego poziomu, żeby rzeczywiście być już swo- swobodnie podróżować, wsiadł do linii lotniczej Pobieda, czyli zwycięstwo, no i niemalże po prostu analogię do Lenina, że tutaj przyjedzie i, i zrewolucjonizuje Federację Rosyjską. No i władze w tym momencie doznały takiego szoku, nie za bardzo wiedziały, jak sobie z tą sytuacją poradzić, bo każda ze ścieżek jest kompromitacją Władimira Putina. Z jednej strony no, jego niedoszłe Nawalnego zabójstwo przez służby specjalne, a z drugiej strony właśnie spektakl, który jest reżyserowany przez Nawalnego, bo z jednej strony on wraca i stawia władzę przed takim wyzwaniem, co ma teraz zrobić, a z drugiej strony kompromat, czyli taki rosyjski znany, znane pojęcie mówiące o tym, że zbiera się różne informacje i potem się je ujawnia, albo nie, trzyma się w zanadrzu, to kompromat, ten filmik, o którym pan wspomniał, no jest majstersztykiem, to znaczy owszem, on ma największy zasięg, ale jak się oglądało jego wcześniejsze materiały, to on nie odbiega bardzo od tych takich umiejętności, w sumie bardzo prosto, ale takim przyjaznym językiem wytłumaczone są wszystkie sieci powiązań między samym prezydentem, a tak, no jakbyśmy to określili, takimi kieszeniami, a czyli podstawionymi osobami, które dzierżą w majątek prezydenta, a dzierżą w postaci bardzo takich dziwnych, korporacyjnych układów, ale związanych z tym, że większość tych majątków znajduje się albo, czy kapitału znajduje się poza granicami Rosji, a to, co udało się Nawalnemu pokazać, to ogromną posiadłość nad Morzem Czarnym, łącznie z przelotem dronem, to to już znaliśmy z poprzednich filmików, ale teraz on jeszcze sięgnął do takich w sumie prostych rzeczywiście trików, to znaczy na podstawie niektórych filmików czy zdjęć upublicznianych przez osoby no, takie, które pracują w tym pałacu oraz wywiady z tymi osobami, które pracują, Nawalny i ekipa sięgnęli do katalogów mebli i na podstawie właśnie wyceny tych mebli potrafili zrekonstruować to, w jaki sposób działa i wygląda ten pałac Putina. I rzeczywiście człowiek czuje się jak no niemalże w muzeum chodzi i ogląda i jest w stanie niemalże dotknąć wirtualnie to, czego, co ma Władimir Putin, a, i pokazać tę, no mówiąc o dysproporcji między biednymi a bogatymi, to już w ogóle jest trudno powiedzieć. To jest po prostu miejsce, które jest pełne złota, pełne różnych takich gadżetów, a, a jednym z tych gadżetów jest oczywiście taki symbol tych protestów, które nastąpiły później, czyli właśnie szczoteczka do kibla, którą wyceni, wyceniono tam na siedemset euro, a w związku z czym zwyczajnego Rosjanina nawet nie stać na to, żeby kupić sobie szczoteczkę do, do toalety i ta szczoteczka do toalety, oczywiście złota, ale ludzie wyszli, wyszli z takimi właśnie atrybutami na te protesty w Rosji dwudziestego trzeciego tak, stycznia, w tę sobotę. To dlaczego wyszli? To z jednej strony element właśnie tego kompromatu, ale w moim przekonaniu tego, w jaki sposób właśnie władze zareagowały na powrót Nawalnego, czyli zamiast pozwolić mu działać i dotychczas, jak dotychczas nękać Nawalnego różnego rodzaju przesłuchaniami, wezwaniami, aresztowaniami, a zareagowały panicznie, czyli z jednej strony przekierowano samolot z Wnukowa, z lotniska Wnukowo na Szeremietiewo, tam wysłano policję do tego, żeby zgarniać ludzi, którzy chcieli przywitać Nawalnego. No wszystko było takimi reakcjami bardzo nerwowymi. I to, co też Nawalny trochę zmienił narrację, bo on do tej pory miał taką narrację właśnie krytykującą władzę Putina, ale też wiadomo było, że ma aspiracje polityczne, no bo kandydował w dwa tysiące osiemnastym roku, chciał kandydować w dwa tysiące osiemnastym roku na prezydenta, a wtedy mu wyciągnięto, że był kiedyś tam skazany, a tego nie wolno było robić, w związku z czym Władimir Putin mógł kandydować z osobami, które nie były tak bardzo, nie zagrażały mu politycznie, ale to, że on kandydował i był takim pretendentem do tronu, Rosjan trochę zniechęcało, bo nie wszyscy popierają Nawalnego, jako polityka i jego program polityczny. Ale to, co właśnie przekonało ludzi, żeby wyjść na ulicę, to w jaki sposób właśnie władze postanowiły sobie rozprawić się z Nawalnym. I wtedy, i teraz właśnie no, zmienia tę narrację Nawalny, mówi, ja jestem taki jak wy, to znaczy ja jestem taki sam Rosjanin jak wy, przyjechałem tutaj, bo tu jest moja ojczyzna i chcę tutaj mieszkać, chcę tutaj żyć i funkcjonować. Natomiast władza postępuje właśnie w taki sposób, że jednostka nie ma szans, nie ma możliwości współdziałać, czy też w ogóle funkcjonować w takim reżimie. I wówczas ludzie zaczęli wychodzić właśnie po to, żeby pokazać, że oni też nie zgadzają się na to, żeby ten reżim jeszcze bardziej stawał się represyjny, bo on od kilku lat dobrych coraz bardziej przykręca śrubę obywatelom, coraz mniej wolno, coraz, ten, coraz bardziej ten margines jakichkolwiek swobód się zawęża i Nawalny wraca i mówi, ja się nie boję i wy też nie powinniście się bać. I dlatego też Rosjanie wyszli w moim przekonaniu na ulicę.
No wydawać by się mogło, że Nawalny namówił dosyć sporo mieszkańców. Udało mu się przynajmniej, jak na warunki rosyjskie. Z tego co wiem, to Chabarowsk, Komsomolsk, dobrze wypowiedziałem, nad Amurem, jest to Irkuck. Sporo osób słyszało mieszkańców właśnie Jakucka, którzy wyszli na ulicę pomimo tego <laughs> pięćdziesięciostopniowego mrozu. Pytanie takie techniczne, kto właściwie wyznaczał miejsce zbiórki? Wydawać by się mogło, że tą kulminacją wydarzeń były te demonstracje w Moskwie. Jak do, doszło, jak organizowali się ci mieszkańcy, kto był tym motorem napędowym?
Tak, to co Nawalnemu też udało się od kilku lat prowadzić, a przynajmniej od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy ogłosił, że będzie kandydował w wyborach, to on przejeździł całą Rosję. To trzeba mu przyznać, że był na każdym krańcu rosyjskiego ogromnego terytorium, a w związku z czym ten Irkuck to jest jeden z miejsc, gdzie on też bywał a, i gdzie zbierał rzeczywiście może nie, nie zawsze tysiące osób, które przychodziły na jego, na jego wezwania, ale zakładał w, ka- w każdym większym mieście, gdzie tylko chcieli e, mieszkańcy się organizować, aktywiści, młodzi czy nawet nie młodzi, zakładał swoje sztaby. Wtedy to były sztaby, które miały przygotować go do wyborów e, prezydenckich, ale po wyborach, kiedy no oczywiście nie udało mu się, e, nie, nie udało mu się kandydować, to cała ta struktura Nawalnego, tak sztabu Nawalnego została. A i teraz przed wybora, przed tymi protestami dwudziestego trzeciego, to właśnie władze aresztowały, zatrzymywały przedstawicieli sztabów Nawalnego, którzy wzywali i organizowali się w internecie, w tym sensie, że właśnie pokazywali, dawali, gdzie będą spotkania, gdzie, o której godzinie trzeba się zebrać. No, W Moskwie i w Petersburgu to jest o tyle łatwiejsze, że zwykle te demonstracje odbywają się w tym samym miejscu na ulicy Puszkińskiej i tam są demonstracje, nawet nikt nie musi mówić specjalnie, gdzie trzeba to zorganizować. Natomiast w innych miastach, gdzie w niektórych miastach w ogóle nigdy nie było demonstracji, a teraz wyszli ludzie. A w tym Irkucku to mi to się właśnie przypomniały te sceny z Kapuścińskiego, gdzie mgła zamarza i, i trzeba chodzić do, do takimi tunelami przez tę mgłę zamarzniętą do szkoły, ale rzeczywiście Władywostok, tam co prawda nie było dużo ludzi, tam chyba wyszło dwa tysiące osób, ale z kolei brutalność policji była duża i te trafiły do mediów różnego rodzaju, do mediów, mówimy o social mediach oczywiście, nie do mediów tradycyjnych w Rosji, trafiły takie sceny bardzo brutalnego traktowania tych demonstrantów, ale to, co też jest w Rosji ciekawe, to to, że przecież przez zmianę czasu, a mamy sytuację tego typu, że te demonstracje, one pojawiały się od wschodu i ludzie w Moskwie byli w stanie zaobserwować, co się dzieje na wschodzie, a ponieważ na Dalekim Wschodzie od samego początku niemalże lipca trwają demonstracje niemalże co tydzień, bo tam w lipcu, przypomnijmy, aresztowano gubernatora Siergieja Furgała za jakieś tam przestępstwa z piętnaście lat temu, ale chodziło o to, że nie przestał być człowiekiem Kremla, czyli wszedł w taki konflikt polityczny z Jedyną Rosją, on, on jest z innej partii, partii Żyrinowskiego, ale próbował coś zrobić dla tamtych mieszkańców i po raz chyba pierwszy mieszkańcy jakiegoś miasta wyszli na ulicę w obronie swojego gubernatora, bo zwykle było to w taki sposób, że Putin, chcąc przekonać do siebie, do swoich racji, często właśnie albo oskarżał różnych gubernatorów o korupcję, wsadzał ich do więzienia i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób wybielał siebie jako według takiego starego, tradycyjnego rosyjskiego modelu, że bojarzy są źli, ale car jest dobry. I rzeczywiście ta, te rotacje gubernatorów trwały od wielu, wielu lat, a tutaj właśnie w Chabarowsku nagle Rosjanie wyszli na ulicę i mówią, my chcemy swojego gubernatora, nie chcemy tutaj spadochroniarza, jak to oni określają, z Kremla. I właśnie to, że to szło od wschodu i między innymi właśnie w Chabarowsku też były demonstracje, tam było trochę więcej policji, no bo też wiadomo było, że potencjał protestów jest duży. I to tak szło, szło, szło do Moskwy, więc Moskwa oczywiście i Petersburg były tymi miejscami, gdzie te demonstracje miały swoją kulminację, ale to właśnie wskazywało na tym, że oni mogli obserwować, co się działo wcześniej, też władze mogły się trochę bardziej przygotować i władze no, podejmowały elastycznie działania. Tam gdzie, tam, gdzie mieli mniej ludzi, mogli używać siły. Tam z kolei, gdzie rzeczywiście ludzie wyszli na ulicę w bardzo dużej masie, Były na przykład takie też sytuacje, w których właśnie ze względu na zimę to był taki ostrzał policjantów śnieżkami, a są takie filmiki kompromitujące właśnie działalność tych, tych służb. To wszystko jakby zostaje w świadomości y, społecznej i to, że wyszło sto sześćdziesiąt miast i to jest bardzo chyba największy kapitał tego, tych protestów, to to, to, że właśnie protestowała cała Rosja, a nie tylko najważniejsze miasta. A drugie to oczywiście, to chyba żeśmy wspomnieli, jeżeli nie, no to ilość zatrzymań, ponad trzy tysiące osób jest największa od, od, od wielu lat. No i to chyba były też największe demonstracje takie niesankcjonowane, to znaczy one były ogłoszone przez władze jako nielegalne, jednoznacznie było powiedziane, że będą, można nawet być pociągniętym do odpowiedzialności karnej, już to się dzieje w różnych miejscach, czy w Moskwie, czy w Tatarstanie, już też pierwszy, pierwszy słyszałam, są procesy, czy też właśnie oskarżenia o, o to, żeby, żeby mo- że można nawet trafić do więzienia za tego rodzaju wystąpienia.
Tutaj portal CyberDefense informował o zakłóceniach internetu w Rosji jako tym jednym z efektów działań podjętych przez Kreml w celu ograniczenia tych trwających w kraju protestów przeciwko zatrzymaniu Aleksieja Nawalnego. Oczywiście rola mediów społecznościowych jest bardzo duża. Czy dotarły do Pani informacje o tych incydentach w sprawie ograniczenia tego do, dostępu do globalnej sieci?
Tak, oczywiście tutaj nawet nie tylko, nie tylko były do, doniesienia o tym, że niektórym też naszym dziennikarzom, którzy są w Moskwie, też za, zabierało, to oczywiście ptaszysko moje trochę przeszkadza, ale z jednej strony mieliśmy do czynienia z ograniczaniem internetu, blokowaniem w też w niektórych miejscach Moskwy, ale wskazałabym, jeżeli chodzi już o taką cyberprzestrzeń i te demonstracje, to wskazałabym ten element, które może, którego możemy oczekiwać za chwilę, to znaczy te osoby, które właśnie pojawiły się na tych demonstracjach, będą miały na głowie policjantów i prokuratora, dlatego że Moskwa jest zaraz po Stanach Zjednoczonych i Chinach, jest najbardziej jednym z naszpikowanych miejsc, jeżeli chodzi o kamery i system nadzorowania społecz- społeczeństwa i, i też rozpoznawania twarzy, w związku z czym z pewnością ci, ci protestujący będą później mieli problemy, a co ma działać tak prewencyjnie, żeby tych demonstracji nie było w przyszłości więcej. Chociaż już wiemy, że sztab Nawalnego zapowiada właśnie takie cykliczne demonstracje, coś na miarę Chabarowska, czyli właśnie wychodzenia co tydzień, pokazywania, że obywatele się na coś nie zgadzają. A więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Podejrzewam, że już tak dużych tych demonstracji może nie być, ale chodzi o sam fakt pozostawania na, na powierzchni, jeżeli chodzi o informacje ze, ze strony Nawalnego, bo to też był test dla niego. Dlatego, że gdyby nie wyciągnął ludzi na ulicę, gdyby Rosjanie nie wyszli na ulicę, to wówczas zostałby skazany na zapomnienie. Może nie tyle było to by związane z tylko i wyłącznie z jego aresztowaniem czy też zarzutami procesowymi, ale zostałby po prostu przesunięty, tak jak, nie wiem, Chodorkowski, który na dziesięć lat został skazany, no i a potem już politycznie nie był w stanie oddziaływać na sytuację w Rosji. Nawalny to jest jeden, ale za nim stoi dużo, dużo ludzi, którzy często są anonimowo a przez nas nierozpoznawani, ale trafiają do więzienia, są, są też represjonowani i oni też niosą jakąś ideę, a to, czego zwykle władza tego typu się boi, to właśnie idea. A ta idea jest jednoznaczna, że nie zgadzamy się z takim, tym, co jest, chcemy zmian i mamy pomysł na te zmiany. Ja nie wiem, czy to będzie Nawalny, który ten, te, te, te zmiany będzie wprowadzał, ale teraz na pewno jest jednym z takich element, z takich osób, które mm, zbierają wokół siebie osoby, które się nie zgadzają na to, co jest, co się dzieje teraz w Rosji.
No właśnie na zakończenie naszego spotkania miałem panią zapytać, co powiedział obu stronom ten mały lub wielki sprawdzian demokracji, bo już krótka chwila tych protestów minęła. Chyba obie strony już miały wystarczająco dużo czasu, żeby poznać swój potencjał. Co przyniosą następne dni? Czego możemy się spodziewać?
Mnie trochę zaskoczyła wypowiedź Władimira Putina, który powiedział e, chyba dzisiaj nawet do studentów, że e, przestrogę taką, no zobaczcie, co się tam działo na Kapitolu, co się działo w tysiąc osiemset dwunastym roku, co się działo w, podczas rewolucji październikowej, do czego to wszystko prowadzi, więc tak właśnie chciał, nie wiem, przestraszyć chyba, chyba młodych ludzi, co w moim przekonaniu chyba powinno odnieść odwrotny skutek, że to raczej Władimir Putin obawia się demonstracji, demo, obawia się protestów, a mówi o tym, że no w Rosji oczywiście można protestować, ale tylko w legalny sposób. No, co innego, że władza nie pozwala na protesty, wtedy, wtedy, wtedy one są niesankcjonowane, ale tak czy siak się odbywają. Oczywiście musimy zdawać sobie sprawę, że to nie jest jeszcze moment jakiejś rewolucji październikowej w Rosji. Nie jest to też moment takiego jeszcze przełomu, gdzie Nawalny dochodzi do władzy i zamienia się miejscami z Władimirem Putinem. Nadal za Putinem stoi cały skostniały reżim i siłowy, i też gospodarczy. W związku z czym to, co Nawalnemu się udaje robić, to pokazywać alternatywę. Bo to, co zniechęcało też Rosjan do jakiejkolwiek aktywności politycznej czy społecznej też, bo za to też groziły różnego rodzaju mm, przykrości, mówiąc delikatnie, to daje alternatywę, daje możliwość uwierzenia, że można inaczej, że można też wyjść, można powiedzieć głośno to, z czym Rosjanie się nie zgadzają. Bo ważne też, my tego nie widzimy w mediach naszych, ale ważne też jest to podkreślenie, bo Wa- ważne to jest, żeby to podkreślić, dlatego że w dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym, może trochę mniej ze względu na pandemię, ale odbywały się różnego rodzaju lokalne protesty, gdzie mieszkańcy raczej dbali, czy też próbowali wywrzeć presję na władze lokalne, żeby też być bardziej usłyszanym w centrum na Kremlu, po to właśnie, żeby, no nie wiem, a nie budować oczyszczalni śmieci, żeby dbać o środowisko, żeby w takich rzeczach, bym powiedziała, prozaicznych, ale bardzo ważnych dla, konkretnych dla mieszkańców Rosji. Tymczasem właśnie, jeżeli chodziło już o takie protesty polityczne, no to mówili, no ale my nie mamy na to wpływu i tak nic bez nas, znaczy i, i tak się wszystko dzieje bez nas. A i wydaje mi się, że to, co może właśnie Nawalny zmienić, to jest jego karta przetargowa, to dać wiarę ludziom w to, że mogą zmieniać otaczający świat i walczyć o swoje prawa. Nie wiem, czy to jest jeszcze, czy to już możemy mówić o triumfie demokracji, ale na pewno trzeba, daje świadomość też nam, bardzo ważną, że są w Rosji Rosjanie, którzy nie zgadzają się z obecnym systemem, którzy nie są jakimś tam monolitem tylko i wyłącznie popierającym istniejący reżim.
Nawet jeżeli nie, nie będzie, nie odniesie to skutku stricte politycznego, to na pewno Rosjanie dowiedzą się, dlaczego dostają średnio po sto pięćdziesiąt dolarów emerytury, poglądają sobie nadal te złote sedesy, prywatne kasyno, teatr i z tego co <laughs> pamiętam rury do striptizu. Dowiedzą się, dlaczego Rosjanom rzuca się te resztki z pańskiego stołu, bo życie według tego, co nawet i sam miałem okazję obserwować, rzeczywiście w różnych rejonach Rosji jest naprawdę trudne. Zobaczymy, co przyniosą następne dni. Ja tymczasem bardzo dziękuję pani za to, że mogliśmy okazję się spotkać i mam nadzieję, że do usłyszenia po raz kolejny.
Do usłyszenia, życzę powodzenia. Będziemy na pewno obserwować, co się dzieje w Rosji.